Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale z Gothica Online. Tak, dobrze słyszeliście, Gothic Online. Historia Kolonii. Jest to serwer roleplay, który dość w sumie niedawno wystartował, bo 7 lipca oczywiście w tym roku, czyli w 2022 roku. Jest to moja pierwsza styczność z jakimkolwiek serwerem, z jakimkolwiek właśnie w ogóle serwerem Gothica Online. Nigdy w życiu chyba nie próbowałem żadnego Gothica Online na żadnym serwerze grać i może być naprawdę ciekawie. Jest to dość w sumie można powiedzieć popularny serwer, bo chyba pod względem ilości graczy na tym właśnie serwerze gra ich najwięcej. Nie pamiętam, ile dokładnie teraz właśnie przy odpalaniu tego serwera było tam napisane, ile ludzi właśnie gra aktualnie, ale było właśnie widać pod względem tych ilości slotów zajętych, że właśnie było tego najwięcej. Więc może być naprawdę ciekawie. W sumie tak dziwnie, bo jest to jednak coś innego. Jeżeli byśmy grali oczywiście w tam jakiegoś singla, czyli na przykład tak jak ostatnio przechodziłem Gothica dwójkę z Nocą Kruka i modyfikacją Randomizer, oczywiście z tymi losowymi dialogami, to było to właśnie troszkę inaczej. Inaczej można było się jakby wypowiadać na ten temat, a tutaj naprawdę o tym ciężko mi w sumie, bo niby jednak coś tam czytałem, ale naprawdę ciężko by to było właśnie wszystko tak streścić, więc chyba będzie po prostu najlepiej, jak po prostu będziemy grać i będziemy jakby sobie wszystko poznawać razem. I powinno być właśnie wtedy niby okej. No zobaczymy, w sumie naprawdę nie wiem, jakoś tak się ciężko mi wypowiedzieć, ale stresuję się też z jednej strony, bo zazwyczaj chyba zawsze zaczynając serię jakąkolwiek mam stres jakiś dziwny, czy na przykład jak po jakimś tam czasie wrócę na przykład nagrywać po jakichś tam tygodniach czy coś, bo czasami miałem takie właśnie małe przerwy, to też właśnie się stresuję, ale no miejmy nadzieję oczywiście, że to zaraz mi przejdzie i powinno być ok. Czyli właśnie, ja tu już chyba konto zakładałem, powiem wam szczerze, w sensie się zarejestrowałem, tylko nie byłem jeszcze w grze. Nie mam pewności, jak to będzie z tymi też dźwiękami, czy one nie będą za głośno, względem oczywiście mojego głosu, więc zalogujmy się tutaj. Oczywiście mój login, nie powinniście patrzeć i nie patrzcie, ale hasła wam nie pokażę. Dobra, i myślę, że w sumie mogę chyba sobie nawet zaznaczyć zapamiętaj hasło, bo nikt inny oczywiście tutaj nie będzie mi wchodził raczej. Więc dobra, myślę, że po prawie 3 minutach takiej małej, krótkiej rozmowy do was możemy zaczynać, zobaczymy, co to w ogóle będzie. Miejmy nadzieję, że będziemy się fajnie bawić i miejmy nadzieję, że będzie z tego fajna seria.
Bo jest to jednak coś dla mnie nietypowe, bo tak jak już mówiłem, jest to pierwsza moja chyba styczność z jakimkolwiek serwerem. Po prostu pierwsza styczność z Gothiciem Online. Nie mam pewności, czy kiedykolwiek właśnie coś tam grywałem. Raczej nie, więc myślę, że możemy zaczynać i zobaczymy, co to będzie. Więc dobra, klikamy zaloguj. Witaj na serwerze Historia Kolonii. To serwer, w którym poczujesz, co to prawdziwa rozgrywka roleplay. Zapraszamy do utworzenia postaci, ok. Czyli też fajnie, bo będziemy sobie oczywiście mogli tworzyć postać. Jest ciemno, nie wiem, czy aż tak dobrze to widać na nagraniu. U mnie też w sumie tak troszkę jest za ciemno przy tym tworzeniu postaci, ale dobra, postarajmy się oczywiście zrobić to dość ok. Czyli możemy wybrać sobie mężczyznę albo kobietę. Widzę, że jak klikamy na kobietę, to się twarz nie zmienia, ale tam później można, widzę, że twarz sobie zmieniać. Oczywiście zostawimy sobie mężczyznę. Ciało. Wow, możemy tutaj właśnie sobie wybrać jeden chyba z ośmiu, nie, sześciu, przepraszam, strojów. <laughs> No to spoko wygląda, nie? Naprawdę. Ale nie, no jest naprawdę fajny ten wybór. Nie wiedziałem, że aż tak te tworzenie postaci będzie, można powiedzieć, rozbudowane. W sumie myślę, że możemy tak zostawić. Myślę, że tak. Głowa. Ale już mamy tutaj, kurde, wyboru. Naprawdę fajnie w sumie. Tłusty, łysy, wojowniczy, łysy, złośliwy, wysoki. Wojowniczy jest spoko, ale broda plus wąs, kucyk, długie włosy. Kurde, dużo tego jest naprawdę. Myślę, że dziadka żadnego nie będziemy chyba robić. Zmęczony to jest tak jakby z obozu bractwa chyba, nie? Tak mi się wydaje. Złodziej. Myślę, że wojowniczy będzie w porządku. Tak, jest taki kozak naprawdę. Czyli mamy tak, płeć ustawioną, ciało, głowa teraz myślę, że możemy twarz wybrać. Możemy w ogóle przybliżyć? Chyba nie możemy przybliżyć. Okej, tak może jakby z profilu patrzmy bardziej. To jest nawet w sumie spoko. Weźmy może to. Myślę, że to jest dość spoko. Chyba że źle widzę, bo jest za ciemno, ale nie, powinno być ok. Głos nawet możemy wziąć, naprawdę, krasnal. Tylko że okej, nic się jakby nie odpala. Więc po prostu może weźmy normalny, żeby później nie było żadnych tam niedomówień. Grubość. Normalny, umieśniony, chudzielec, chudy, pulchny, tłusty. Weźmy w sumie umieśniony. Zróbmy takiego kozaka. A i oczywiście nazwa użytkownika. No tak, bo ja przedtem wpisywałem też swój nick w rejestrowaniu, a tutaj też przecież dopiero możemy nick sobie zrobić, czyli oczywiście taki, jaki mam na YouTube.
Sobie zrobimy, tylko że ja tam mam na YouTubie kreseczkę jeszcze nad A, bo w ogóle nick mój pochodzi z pewnego serialu, może tam, chyba w sumie nawet nie mówiłem nikomu o tym, ale to tam kiedyś może się rozgadam. Z pewnego serialu mój nick pochodzi, dość w sumie popularnego, więc dobra, chyba mamy wszystko i myślę, że możemy zacząć, więc klikajmy stwórz. Jakaś chrypka mnie łapie, ale to nic, rozbitek. Twój statek zniszczył potwór morski, a ty obudziłeś się na plaży. Skazany, zostałeś zesłany na pracę w Górniczej Dolinie. Podróżnik, wyruszyłeś w dotąd nieznane do Górniczej Doliny. Amnezja, nie wiesz, co się z tobą działo, kim jesteś, ani gdzie jesteś. Czyli mamy cztery jakby takie do wyboru. Więc myślę, że podróżnik... Myślę, że podróżnika możemy sobie wziąć. A więc wybierz. Wybraliśmy. Witamy ponownie na serwerze Historia Kolonii. Chciałbym zmienić kamerę. Nie wiem, jak to się robi. Boję się cokolwiek kliknąć. Dobra, czat mamy pod T na przykład. I to oczywiście, no ekwipunek. O, jakaś równowaga Adanosa. Niedziela 23. Okej, czyli to jest jakby data, czas. Pod P nic nie ma, pod L też nic. K, J, H. H jakieś są pomoce, można powiedzieć, ogólne. Na serwerze istnieje wiele systemów, które pomogą Ci stworzyć wymarzoną postać. Do Twojej dyspozycji jest wiele profesji, wiele pobocznych aktywności i wiele wyzwań. Na serwerze nie jesteś przywiązany do jakiejkolwiek frakcji. Jeżeli zbierzesz odpowiednie zasoby i grupę przyjaciół, sam możesz stworzyć organizację, która zagrozi staremu obozowi? Chyba tak. Klawisze. Dobra, mamy tutaj właśnie skróty klawiszowe i chciałbym zmienić sobie właśnie kamerę. Czekajcie, od początku. Włam, jakiś jest kalendarz właśnie, lista graczy, sieć, brak czegoś tam. Następny blok czatu. Blok czatu sprint, interakcja z obiektem, ok, mechanika, krótki spis, craft, dostępny pod wieloma różnymi obiektami, wytrzymałość, dostępna pod dwoma wariantami. Jeden wariant obsługuje pracę i crafting, odnawia się on raz do 100% w nowym dniu. Ok, pracę, jakaś tam komunikacja, jakieś tam zbieranie roślin, ok, to sobie na pewno poznamy, ale jak ja mam tu zmienić kamerę? Bo przecież, kurde, chyba że tak gramy. Nie no, wątpię. O, jakaś karta postaci pod B. Możemy sobie... A no tak, tutaj są przecież te właśnie statystyki, możemy sobie coś tutaj wpisać też. Statystyki nasze, siła, zręczność i tak dalej. Tutaj mamy umiejętności, których jest naprawdę dużo. Frakcja, jeszcze żadnej frakcji nie mamy i jakieś notatki. Pod N mamy jakiś tam chyba notatnik czy coś takiego. Tab też mamy ekwipunek, ok.
Pod prawym przyciskiem myszki mamy jakieś użycia magia statyczne, różne taniec, mimika, czynności, reakcje, ćwiczenia. Okej, możemy machać, <laughs> możemy coś tam robić. Okej, dobra, możemy to wyłączyć, ale nadal nie wiem, jak ja mam zmienić kamerę, ustawienia. Czekajcie. Rozdzielczość, szerokość czatu, animacja czatu, wyświetlanie pasków, HP, many. Tradycyjny, bo my mamy teraz takie kółeczka. Ładnie to wygląda moim zdaniem. Animacje, rozświetl teren. Oglądaj walkę, sikanie po pijaku. Okej, naprawdę wiele jest tutaj rzeczy. Możemy wygląd sobie też zmienić oczywiście. Wiele jest tutaj naprawdę rzeczy, które no, są do ogarnięcia. No, ej, no naprawdę chyba można zmienić, nie? Tą kamerę, czy nie? Różne rozglądanie się. Tutaj są po prostu jakieś jakby takie animacje. Dobra, no chciałbym w sumie ogarnąć to. Powiem wam szczerze, że mam lagi. Mam lagi, naprawdę mam lagi. Mój komputer nie wyrabia chyba na Gothic Online. W sumie nawet nie zastanawiałem się nad tym i nie wiedziałem, czy będą właśnie lagi, czy nie. Można by było to niby jakoś ogarnąć, czy nie? Bo w sumie skala interfejsu nic poza tym w sumie takiego za bardzo nie ma. Też przecież nagrywałem ogólnie tak to Gotiki, no to jakoś tam nie miałem takich lagów. No ale dobra, zobaczymy, jak to będzie. Idźmy, no na razie idźmy, może kogoś po prostu zapytamy. Może po prostu kogoś zapytamy, czy można jakoś kamerę zmienić. Myślę, że będzie można, ale nie wiem jeszcze jak. Strażnicy zwracają uwagę na twarze, ściągając wszystkim maski czy zamknięte hełmy. Okej. Dobra, więc myślę, że możemy wchodzić do obozu. Myślę, że możemy wchodzić do obozu. Jakoś, nie wiem, coś po prostu jest popsute z animacją chodzenia, ale okej. No, ten na przykład dobrze biegnie. Okej, jest. Chyba się naprawiło. Może po prostu przez te moje lagi, albo po prostu przez internet, czy coś tam. Nie wiem, ale starajmy się na to nie patrzeć. Czekajcie, może po prostu byśmy napisali na czacie do kogoś, nie wiem, czy to jest taki czat, że oni wszyscy to zobaczą. Jak zmienić kamerę. Mamy jakąś interakcję z nieznajomym. Lewy kontrol. Nazwa handlu przeszukaj, ok. Nic takiego. Poczekajcie, bo klikając A i D, dziwnie, dziwnie, naprawdę dziwnie. Będę musiał się chyba do tego przyzwyczaić.
Takie rzeczy piszemy na czacie do tego przeznaczonym, czyli w tym przypadku OOC. Nie wiem, o co chodzi z tym OOC, ale coś tam było chyba napisane na ten temat. Przepraszam was, że tak nie ogarniam za bardzo, ale no. Jest to dla mnie duża nowość i nie ogarniam większości rzeczy. Na serwerze mamy kilka typów czatów. Czat IC, OOC i globalny. To jest dostępne do wglądu dla każdego gracza. Na czacie IC możemy bez użycia komend używać mi, do, dzięki i coś tam. Ponadto możemy napisać więcej niż jedną linijkę tekstu. Więcej informacji znajdziesz na Discordzie. Ale w jaki sposób ja mam wybrać typ czatu? Czy musimy coś napisać najpierw? Nie mam pojęcia, ale po prostu mogli mi odpowiedzieć. I nie wiem co dalej, ale dobra. Nie wiem nawet w sumie, powiem wam szczerze, od czego zacząć. Czy ktoś mi tutaj jakby zleca jakieś zadania, czy coś, ale no może pójdźmy do, powiedzmy, Torusa. No i strażnicy zabierają każdemu oręż i przechowują oraz ciąga każdemu hełm z głowy. Nie dotyczy magnatów, dworzan i straży, okej, dobra. W ogóle to w lewym... Okej, czemu mnie zatrzymujesz? Nie wejdziesz tutaj, spadaj stąd, okej. No dobra, czyli nie możemy tam wejść, oczywiście. Brak wstępu do zamku, wynocha, dobra, nie ma sprawy. Jeżeli nie możemy, to nie możemy. Dobra. Idźmy do kogokolwiek. Spytać po prostu. Czekajcie, on wstał. Jakiś nieznajomy. Dobra, denerwuje mnie ta kamera, naprawdę zaczyna mnie to denerwować. Jak to przestawić? Proszę was, pomóżcie mi, jak to przestawić. Właśnie, jeżeli będzie ktoś chciał mi jakieś podpowiedzi dać, to napiszcie mi w komentarzu, bo mało wiem o tym, po prostu mało wiem i ciężko mi to ogarnąć. Zawsze byłem przyzwyczajony do normalnego Gothica i to jest dla mnie naprawdę dużo, dużo nowości i może to dziwnie wyglądać, więc po prostu jak będziecie mieli jakieś porady dla mnie, wszystkie, po prostu wszystkie piszcie. Jak wam się uda, to wszystkie piszcie, jak możecie. No i czy oczywiście można zmienić tą kamerę, czy nie. Dobra, tutaj jest jakaś tablica ogłoszeń, możemy, czekajcie, którymś się biegało. Tutaj chodzimy, teraz biegniemy chyba, tak? Lewy alt skaczemy oczywiście. Tutaj mamy te różne rzeczy.
Zmieniłem kamerę, zajebiście, pod jedynką. Tak? A nie, chyba że ona się po prostu zmienia, tylko jak styl walki jakby włączamy. Dobra, ale coś jest też nie tak z tymi lagami, dziwnie naprawdę. Chyba że po prostu mój komp nie wyrabia. Ale dobra. O nie, już możemy biegać normalnie, zajebiście, dobra, czyli poradziłem sobie z kamerą, wystarczyło kliknąć jedynkę. Wystarczyło kliknąć jedynkę i nie wiem w sumie od czego zacząć, ale po prostu pobiegajmy sobie. Posprawdzajmy, co tam się dzieje w tym właśnie starym obozie, jak tutaj to wszystko wygląda. I to będzie taki właśnie wstępniak odcinkowy właśnie taki wstępniak, zobaczymy, co to w ogóle będzie z tego. Miejmy też właśnie ciągle nadzieję, że ten dźwięk nie jest jakiś tam rozwalony. Są pewne zmiany, no są pewne zmiany, tych budynków tutaj nie ma. I dziwnie to naprawdę bardzo wygląda. Co tutaj leży? Szczur na plecach? Dziwnie to wygląda. No ale no mam lagi, będę musiał jakoś to ogarnąć i właśnie. Prawdopodobnie może tego DX11 będę chyba chciał wrzucić, no bo on tam jednak te FPS-y chyba zwiększa. I może w sumie jak jest jakaś opcja zmiany grafiki czy coś, żeby właśnie te FPS-y powiększyć, no to też niech mi ktoś napisze, no bo widocznie mój komp chyba nie wyrabia. A nie jest jakiś tam przecież też słaby. Handlarz, właśnie, interakcja, lewy kontrol, handlarz. Zobaczmy na przykład, co taki handlarz nam może... Dobra, nie chciałem skakać. Interakcja, lewy kontrol, dobra. Co tu robisz? Sprzedaję kilka przedmiotów, przykładowo pochodnie za jedyne 5 bryłek rudy, okej, ta, trzymaj się. Okej. Żegnaj. Dobra, ale chcę wyjść z tego. Żegnaj, żegnaj, dobra. Lewy alt nacisnąłem i wyszliśmy. Dobra, tutaj się już mniej rzeczy zaczyna zmieniać, ale tutaj znowu z powrotem coś się dzieje innego. Wiecie, też nie chcę jakby wychodzić na zewnątrz, <clears throat> bo nie wiem, czy najpierw nie trzeba ogarnąć jakiegoś miecza, żeby móc się bić. Ale w sumie możemy sprawdzić, bo mnie ciekawość zżera. Oczywiście tu jest też ta informacja, że coś tam robią ci strażnicy. Most taki dziwny, ładny się zrobił. Tutaj też widzę, że coś się dzieje. O, i tutaj naprawdę nie ma lagów, czyli w starym obozie będą lagi widocznie. Tutaj już się to poprawiło. Prawie tam 60 klatek mi pokazuje. No to jest okej. Chrząszcz. Ale on nie żyje, nie? Dobra, on nie żyje, ale czy coś możemy... No, bo interakcja jest... Lewy kontrol, ale i tak chyba nic z nim nie możemy zrobić. Dobra, nie wiem, o co z tym chodzi, ale okej. No wiele rzeczy będę musiał ogarnąć, naprawdę wiele rzeczy. G, zetnij drzewo. No właśnie, nie ma siekiery, dokładnie. Nie ma siekiery. Nie wiem, czy trafimy na jakiegoś potwora tutaj w koło, czy nie, ale czekajcie. Kopane.
Aha, możemy też coś kopać nawet, kurde. Nieźle. No i tak, będę musiał jakoś ogarnąć te FPS-y. No chyba, że jeżeli nie można tego ogarnąć jakoś, no to lipa. Bo przecież też w sumie, że tutaj nie ma żadnych właśnie takich... To też nawet ładnie w sumie wygląda, te paski takie zwykłe. Ustawienia. No nic tutaj nie ma, jeżeli chodzi o ustawienia właśnie graficzne. W ogóle ile to nam minęło? Dobra, mamy prawie 20 minut. Myślę, że taki wstępniak odcinkowy jakoś tam 20 minut będzie trwał, to myślę, że będzie spoko. Bo chciałbym się właśnie wiele rzeczy nauczyć, dowiedzieć jakby, jak będę zaczynał właśnie drugi odcinek, więc poczekam właśnie na jakieś tam komentarze i tak dalej. Może jeszcze sobie sam też coś tam poczytam. Na początku zależy mi bardzo na tym, żeby właśnie te FPS-y zwiększyć, bo ciężko, powiem wam szczerze. Więc no co? Myślę, że na pierwszy odcinek taki wstępniak, no wiele nie zrobiliśmy, wiele nie zrobiłem, bo chciałem właśnie poznać, zobaczyć, z czym to się w ogóle je. Podoba mi się, powiem wam szczerze, podoba mi się, tylko będę musiał ogarnąć. Czy trzeba jakąś broń na początku sobie ogarnąć, czy nie. Czy dopiero coś będziemy musieli kupić za jakiś hajs, który zdobędziemy na przykład zabijając kogoś, coś. Z kamerą sobie poradziłem, to ok, ale te FPS-y właśnie. No i jak to tutaj to wszystko działa? Czy jakieś są zadania? Na pewno raczej pewnie w sumie są. I od kogo do kogo muszę chodzić? Jakieś rady po prostu na początek, co tu się dzieje? Pompki robi. Jakieś rady po prostu na początek dla początkującego, bardzo początkującego gracza na tym serwerze i ogólnie na Gothicu Online, więc myślę, że jak na razie możemy to skończyć, także czekam na jakieś porady, a jak nie dostanę żadnych porad, no to sobie tam poczytam gdzieś na internecie albo sam popytam na jakimś Discordzie, także właśnie też linki wszystkie macie w opisie chyba, powinny być. Jeżeli chodzi właśnie o zainstalowanie tego serwera, żeby sobie na nim też pograć normalnie, no to też tam będzie link do instalacji do jakiegoś kanału chyba ich oficjalnego. Także jak na razie kończymy. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się do kolejnego, cześć.